Zawiodła ofensywa. Defensywa okazała się potężniejsza.
Wypunktujemy, co mogło pójść nie tak na podstawie zdjęcia znalezionego w internecie, które jest całkowicie oficjalnym planem ataku.
Ciekawy taki element zaskoczenia, jakby te główne, najpotężniejsze siły z tym pierdolnikiem takim potężnym wyszły z boku. Pierwszym takim problemem były pewne nieścisłości, jeżeli chodzi o mapę.
A, tak.
To, co najbardziej mi się rzuca w oczy, to jest umiejscowienie punktu B. Co kosmici kitrają w strefie 51? Dowiecie się, jak tylko wbijecie 5000 łapek w górę. Jeśli oglądasz to 20 września 2019 roku, to dzisiaj odbył się rajd na strefę 51, zakończony fiaskiem. Dla tych, co nie wiedzą, czym jest rajd na strefę 51, to Jarosław wytłumaczy, czym jest rajd na strefę 51.
Nie mam na imię Jarosław.
Jar wytłumaczy, czym jest rajd na strefę 51.
Gdzieś tam w czerwcu sobie jakiś typ, on chyba Matty Roberts się nazywał, coś takiego, wiadomo, typowy admin grupki memiarskiej. Założył wydarzenie Uga Buga, zróbmy rajd na strefę 51, bo i tak nie mogło nas wszystkich zatrzymać. Co jest prawdą. Chyba. Data tego wydarzenia miała się odbyć 20 września, czyli dzisiaj. No, z początku wiadomo było hehehehe, heheszki, fajne, śmieszne wydarzenie, wezmę udział. No i to się rozrosło do tam 2 milionów osób biorących udział i prawie drugie tyle zainteresowanych. No to się władze obsrały.
Były jakieś te władzowe odpowiedzi?
Oczywiście, tak jak zawsze na tego typu memy, że uga buga nie przychodźcie, bo was, powstrzymamy was. Fajnie, fajnie. Znaczy ogólnie to sam bym poleciał i nic bym z tym nie zrobił dalej. To bym popatrzył, o cześć, cześć panowie FBI, CIA, panowie żołnierze, cześć alieny, cześć.
Nie udało się. Zawiodła ofensywa. Defensywa okazała się potężniejsza. Naszym pierwszym krokiem będzie przeanalizowanie taktyki, która została zastosowana.
Dokładnie. Wypunktujemy, co mogło pójść nie tak na podstawie zdjęcia znalezionego w internecie, które jest całkowicie oficjalnym planem ataku.
Patrz, było 3 razy 3, czyli 9 różnych grup jednostek.
Tak? Tak. Mhm. Może na samym początku. Do której byś się przydzielił?
Kurde bele. Ja myślę, że do tych monsterków, energy buffów plus 10, ale tu już jest błąd i to jest problem.
Mhm. No właśnie, bo jak wszyscy wiemy, Stany Zjednoczone, Nevada. W Stanach Zjednoczonych największą ilość różnych monsterków, różnych rodzajów, prawda?
Tak.
Tylko że głównym błędem tego planu jest to, że Monster Energy daje buffa plus 10 do Berserka, nie?
Tak, a nie jest tak naprawdę.
A to nie jest prawda.
Po pierwsze, daje plus 15 do healtha, a po drugie, daje plus 20 do strengtha. I tu już jest, jakby to było poprawnie, to ja bym się do tej grupy chyba przydzielił, ewentualnie do Naruto Runners. Oni mają fajne zadanie w ogóle tutaj, bo
Oflankować przeciwnika.
i tu zbliżamy się do kolejnego problemu tej taktyki, bo ludzie uzbrojeni po zęby też mają flankować przeciwnika, co nie jest dobrym pomysłem.
Mhm. Ponieważ skoro są uzbrojeni po zęby, to mają dużo sprzętu ze sobą, prawda?
Tak.
Jest im ciężko, no i ogólnie trudno biegać w takich warunkach, zwłaszcza że tam jest bardzo gorąco.
I widzisz, ja bym ich albo umiejscowił na przednim froncie, albo z tyłu.
Tak jest? Mhm.
Albo od razu z boku ich umieścić, ale na pewno nie startowaliby stąd, bo jak chcielibyśmy ich oflankować, to umieśćmy ich po prawej albo po lewej stronie od razu.
Mhm. No tak.
No, bo to by było nawet ciekawy taki element zaskoczenia, jakby te główne, najpotężniejsze siły z tym pierdolnikiem takim potężnym wyszły z boku. Ale niech nie biegną z przodu, to nie ma sensu.
Właśnie. No nie pobiegną z przodu, bo zanim tam dojdą na swoje miejsce ofensywy, to już tak naprawdę cały atak się zacznie i nie będzie żadnej pomocy z ich strony.
Dobra, mamy dwie grupy rzucaczy kamieni. Gdzie oni stoją? Albo powinni stać na samym tyle jako artyleria, a nie gdzieś tutaj po środku, albo powinni właśnie po boku.
No tak, wiadomo.
No oni powinni być taką samodzielną grupą najdalej, bo nie może do nich wróg dojść.
Mhm.
Ich powinni co najwyżej snajperzy móc zestrzelić. To nie ma sensu. I teraz ja nie jestem pewien, jakie te kurwa ćpuny mają specjalną abilitkę.
Właśnie chyba oni to mają berserka.
Oni powinni mieć chyba berserka, no tak.
Tak.
A furasy to bym wystawił na front.
Na front?
No tak. Po pierwsze, w ogóle już pomińmy żarty, żeby rozstrzelać pierwsze zwierzęta, ale furasy mają największą objętość, więc najwięcej by zgarniali pocisków.
Mhm. A poza tym te wszystkie kostiumy to prawdopodobnie w jakimś stopniu kuloodporne są.
W sumie się sprowadza do tego samego.
Muszą być grube.
Tak, a można by je jeszcze bardziej skuloodpornić.
W jaki sposób?
No na przykład tworząc je z materiałów kuloodpornych.
A, rzeczywiście.
Kevlar czy coś.
Mhm. To ma sens, tak.
Tak. Nie mam pojęcia, co to jest Karens, ale pewnie też źle stoją.
Tutaj nie jestem pewien, no wiadomo, Karen, oddaj moje dzieci, to też są moje dzieci. No wydaje mi się, że to, jeśli dobrze pamiętam, to jest ta osoba, która, wiesz, z tym takim, co jeździ Chryslerem, tym minivanem, co ma taką fryzurę do boku, codziennie wozi swoje dzieci na treningi piłki nożnej, no i zawsze, zawsze ma problem z kierownikiem, zawsze chce porozmawiać z kierownikiem sklepu. No to one by się kurwa kłóciły z defensywą.
To w sumie ja też bym patrzył, tak jakby w sumie tutaj umieścić powiedzmy tych ludzi uzbrojonych po zęby, a tutaj te karenki, to oponent miałby w chuj problem, żeby to ogarnąć, bo z lewej strony miałby żądania rozmowy z kierownikiem, a z prawej ogień zaporowy.
Mhm. Mhm, no wiadomo.
Ja bym nie wiedział, co zrobić w takiej sytuacji. Miałbym duży problem.
No i tu się właśnie pojawia, że od dupy strony jest reszta, która po cichu się prześlizguje w bezpieczeństwie, prawda?
No to akurat sprytne, to akurat sprytne.
No to jest właśnie sprytne, bo całe mięso armacie rzucić na front, a reszta inteligentów, można tak powiedzieć, która idzie tam po to, żeby się komunikować z alienami, to od tyłu by przychodziła już bezpiecznie. No ale skoro cały front zepsuł swój atak, całkowicie bez logistyki taktycznej, no to wyszło jak wyszło, prawda?
No i końcowo na ten pierwszy front z furasami wrzuciłbym te dzieci antyszczepionkowców, bo one i tak długo nie pożyją.
No w sumie one
Fajnie by wypełniały te luki między kostiumami.
od tyłu, jak one tak od tyłu biegną, to one zanim dobiegną, to już umrą.
No to bez sensu. One by w ogóle mogły pola minowe przetrzebiać.
W sumie. W ogóle nie podoba mi się, że Naruto Runners biegną tylko z jednej strony, bo jeśli chcesz skonfundować przeciwnika, to musisz jakby, no nie z jednej strony, tak? Bo jeśli odeprzesz Naruto Runnersów z jednej strony, to z drugiej strony już tak jakby masz mniejszy problem, bo tu Kyle są.
No i tutaj znowu dochodzimy do tego problemu z tymi Kylesami, że ten wykres zakłada, iż Monster daje buffa do berserka.
Mhm. Tak.
I umieszczenie ich z tyłu miałoby w tym przypadku sens, ponieważ oni najszybciej dobiegną i oni mogą stąd tak naprawdę okrążyć z każdego miejsca placówkę tą wojskową. Natomiast wiemy już, że tak nie jest i daje buffa do siły i do żyćka. Więc właśnie ich bym umieścił po środku jako takie wsparcie do ludzi uzbrojonych po zęby. To by się fajnie dopełniało, bo byłyby takie dwie elitarne jednostki. No to chyba tyle, nie?
Chyba analiza została przeanalizowana.
Skoro już omówiliśmy tą taktykę, jej wady i możliwe modyfikacje, możemy przeanalizować, co w ogóle było źle zaplanowane od początku i zaproponować alternatywy. Pierwszym takim problemem były pewne nieścisłości, jeżeli chodzi o mapę i w sumie mógłbyś to wyjaśnić.
A, tak. Otóż w wolnym czasie, jakoś parę dni przed atakiem, postanowiłem przeprowadzić swoje własne badania na temat całego terenu, ponieważ jak wszyscy wiemy, tam jest cały teren ogrodzony, chyba nawet do 40 km. Przed bazą zaczynają się szlabany, ale mamy zdjęcia satelitarne bazy, więc postanowiłem przeprowadzić sam swoje własne doświadczenie. I znamy grę Counter-Strike Global Offensive, jest to popularna strzelanka, że tak powiem, i mapę The Dust 2. Znalazłem radar otóż tej mapy i postanowiłem nałożyć na zdjęcie satelitarne strefy 51 i ku mojemu zdziwieniu sporo punktów się ze sobą pokrywa, sporo kluczowych punktów. Proszę zobaczyć, tu po prawej stronie long, długa, popularnie nazwana, idealnie pokrywa się z pasem startowym. Widzisz tu jeszcze jakieś podobieństwo może?
To, co najbardziej mi się rzuca w oczy, to jest umiejscowienie punktu B.
Bomb side B.
Jak wszyscy wiemy, Rush B suka bliat.
Prawda?
Jest to znana taktyka.
A gdzie jest B? Tam, gdzie kosmici.
Tutaj właśnie punkt, na którym znajduje się bombsite B, idealnie pokrywa się z miejscem, gdzie ukrywani są kosmici. A wszyscy wiemy, najlepszym sposobem na atak bombsite'u B jest kupienie w 5 P90, po fleszyku zarzucamy przeciwnika, wbiegamy jak berserki, strzelamy wszędzie, gdzieś popadnie i punkt nasz.
Nie było tego.
Może posłużmy się pewną taktyką, którą mamy dostępną.
Jest to pomysł. No tutaj widzimy...
I tutaj bardzo proste ustawienie graczy defensywnych, czyli ochroniarzy, czyli wojska.
Tak, jednostki FBI, wojska amerykańskie stoją, prawda, na pasie lotniskowym, próbują go bronić przy wyjściu. Widzimy, jak się tam ustawiają.
Tak?
No i tutaj wiadomo, właśnie jest jedno z wejść do bazy, tam gdzie się trzyma kosmitów. Jednostki atakujące polegają, natomiast
Tak. Tutaj jest rotacja z mida na punkt B.
w którym właśnie są kosmici.
Tak, tak. Na większą skalę, bo tutaj to wiadomo, 5 na 5, coś tam, coś tam, ale w naszym przypadku, gdzie wiadomo, 2 miliony ludzi, no to wysyłamy parę tam frakcji na punkt A w celu zafejkowania ataku na punkt A i wtedy jedna jednostka z punktu B rotuje na ten punkt A, zostawiając wolne wejście. Anti-Vax Kids, kto tam jeszcze miał być? Kyle chyba?
Furasy.
Furasy. Furasy przez Mida, Anti-Vax Kids i Kyle przez górę. I w tym momencie eliminują oddział znajdujący się w punkcie B i cały budynek z kosmitami jest wolny.
Teraz dobrze biegną, patrz. Przyczajka.
Mhm.
I już tamci myślą, wchodzą na punkt bez kosmitów. Tutaj jakieś granaty dymne, zasłona. I tu kolejny błąd, bo berserkerzy powinni przez tą zasłonę biec.
Ale nie wejdą, bo obsrali.
Zesrali się, no za mało ich przyszło.
A, no i widzisz, bez zaskoczenia to tak się kończy.
Bez przyczajki.
Tak jest.
No tragicznie to wyszło w tym roku.
Ale mam nadzieję na powtórkę w następnym. Wiadomo, taki coroczny, nawet charytatywny atak na strefę 51.
Bo widzicie, nie udało nam się w tym roku, ale wyciągnęliśmy z tego cenną lekcję.
Tak jest.
Nie uczysz się najwięcej na wygranych, tylko właśnie na przegranych możesz wyciągać wnioski.
Mhm. Dokładnie.
Mamy mapę, wiemy, co zrobiliśmy źle, mamy alternatywną taktykę, zbierzmy się i spróbujmy za rok.
Mamy już mapę. Tak jest. Mhm.
Tym razem już nas naprawdę nie powstrzymają.
No, a przy okazji to ja myślę, że właśnie jakiś obok koncert charytatywny zrobić może. Zaprosić, nie wiem kto tam jest.
Ale jaka to jest gra psychologiczna.
No.
Jakby zrobić Obok koncert charytatywny, to co jakby strzelali do koncertu charytatywnego, to co by to o nich świadczyło?
No właśnie, rodziny z dziećmi przyjdą, piknik się zrobi.
O! Zaprosić na taki piknik rodziny, właśnie to jest tarcza psychologiczna.
No.
Musimy pomyśleć o wszystkim.
Będą strzelać do matek z dziećmi? No ja nie wiem.
No to wtedy chyba naprawdę, o.
Ja bym nie strzelał. A tak to wiesz, tu się trochę pobawią, kiełbaski zjedzą, no a potem wszyscy najedzeni ruszą na strefę 51 pod przykrywką nocy. Oni pójdą spać, żołnierze.
Która tam była godzina w Ameryce, jak to było się odpierdalało?
9 godzin do tyłu, czyli od 3 do 6.
To zła godzina.
No to zła godzina na koncert, ale właśnie będą spać wtedy.
Ale powiem ci dlaczego. Ale patrz, my nie mamy sprzętu dobrego, nie? A oni mają wszyscy noktowizory, kurwa. To był błąd kolejny.
A właśnie, bo co robią noktowizory? Widzą w nocy.
Kolejny mam pomysł. Słuchaj, ile osób się zgłosiło? 2 miliony.
2 miliony.
Jakby każda z tych osób na Kickstarterze zapłaciła $2, to byśmy mieli 4 miliony dolarów.
Dokładnie.
Musimy zrobić zrzutkę na następny rok.
Na co?
Na broni noktowizory, albo zrobić w dzień.
Ale poczekaj, no zrobić w dzień, bo noktowizory nie widzą.
A jakby tak na przykład powiedzieć, że robimy w nocy, a pobiec w dzień i wtedy oni wszyscy by stali z tymi noktowizorami, a my byśmy o wschodzie słońca zaatakowali, oni by byli oślepieni, bo nie zdążyliby ściągnąć.
Mhm. Dokładnie. Póki co jest 1-0 dla strefy 51.
No, nie możemy się poddawać. Walczmy do końca.
No to wasze zdrowie i
Widzimy się za rok.
do następnego.